Dzień doberek, moje grażynki! Dzisiaj otworzymy wielką, tajemniczą paczkę prosto od LOL Surprise. Tak, dostałam paczkę od LOL Surprise i coś mi się wydaje, że tutaj będą jakieś same świeżutkie nowości. Czuję zapach Winter Disco, moi drodzy! <laughs> Bardzo dawno nie było na moim kanale żadnego otwierania paczek, więc jeżeli chcielibyście częściej takie filmy, no to zostawcie po prostu dużo, dużo łapek w górę. A może wtedy LOL Surprise wyśle do mnie kolejną taką paczkę i Aga Grażynka będzie się bardzo cieszyła z tego powodu. Pokażę wam jeszcze fotel od Diablo, na którym sobie tutaj dzisiaj mega wygodnie siedzę. W końcu będę miała komfort otwierania zabawek. Nie będzie mnie nic bolało. Dodatkowo, słuchajcie, ten fotel jest w pełni regulowany. Można regulować jego wysokość, można regulować podłokietniki. I co jest najfajniejsze? Patrzcie, patrzcie to. Juuu, elo, to ja idę spać, pa pa! Tak na serio, bez beki, to czasami zdarza mi się zasnąć na tym fotelu, szczególnie jak oglądam jakiś serial. Wrzucam wam link w opis do tych foteli od Diablo i jest ich tam naprawdę do wyboru, do koloru. No dobra, moje grażynki, otwieramy tą paczuchę i zamiast nożyczek mam śrubokręt, bo po prostu, nie wiem, gdzieś mi wsiąkły nożyczki, mimo tego, że mam milion par w domu, to, to nie mogłam po prostu żadnej teraz na szybko znaleźć. Nie no dobra, spokojnie, bo, bo zaraz coś zepsuję, nie? Lepiej tak nie robić, lepiej tak nie robić. Uuu, już widzę tutaj jakąś ładną bibułę, papier. Uwaga, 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 co tu się kryje? Uhuhu! Moi drodzy, patrzcie ile rzeczy! I widzę, że tutaj jest tak mega w tej paczce świątecznie, zobaczcie. Ze styropianu jest y, śnieżka, to jest śnieżka, nie? Tutaj zobaczcie, mam jeszcze dwie takie na niby śnieżki i jak nie będzie śniegu, to, to będę nimi rzucała w ludzi. Mam tutaj jeszcze jakąś karteczkę. Cześć Aga, cieszymy się, że na twoim kanale jest miejsce dla LOL Surprise. Dziękujemy. No oczywiście, że jest miejsce dla LOL Surprise. Zawsze i wszędzie LOL Surprise będzie. Pierwsza rzecz to duża lalka LOL Oh My God z serii Winter Disco. I jest to, słuchajcie, Cosmic Nova z siostrą, swoją mniejszą siostrą Cosmic Queen. No, jej jeszcze, moi drodzy, nie otwierałam, więc będziemy, będziemy otwierać. Zobaczmy dalej i ja tutaj widzę, moi drodzy, coś mega czaderskiego. Coś, co bardzo, bardzo, bardzo chciałam otworzyć. To jest chyba najpiękniejsza lalka, oh my god, z tej serii, no wszystkich, wszystkich dużych lalek. Zobaczcie, to jest taka wersja kolekcjonerska. Ona tam się będzie, słuchajcie, coś ponoć świeciła i w ogóle jakieś bajery, rowery. Znaczy, nie wiem, czy na rowerze będzie jeździła, ale, ale no, no coś fajnego będzie robiła. Zaraz, słuchajcie, zobaczymy, otworzymy. Co tu jeszcze jest, bo widzę, że coś jeszcze.
Oczywiście jest tutaj pełno jakichś kolorowych, błyszczących, brokatowych papierków, no bo wiecie, seria Winter Disco to, to musi się wszystko świecić. I widzę, że mam jeszcze kulę. Tutaj jest, słuchajcie, Lils. Tutaj mam dużą z laleczkami, Glitter Globe. Uuu, tych nie otwierałam i coś jeszcze, coś jeszcze. Tak, moi drodzy. No i jeszcze Fluffy Pets. Akurat Fluffy Pets już na moim kanale było, ale to nie oznacza, że dzisiaj tego nie otworzę, bo oczywiście, że otworzymy, bo im więcej zwierząt, tym lepiej. Moi drodzy, pamiętajcie, żeby też subskrybować mój kanał, żeby być zawsze na bieżąco z moimi nowymi filmami. No i lecimy teraz otwierać tutaj piękną, dużą dziewoję. <laughs> Crystal Star. Jej imię brzmi, jakby była jakąś czarodziejką z księżyca. I tutaj zobaczcie, można chyba światełka odpalić. Zgaszę oświetlenie, żeby było to lepiej widać. O, jeszcze raz. Wow, ale kozak! Dali duże laleczki jeszcze ze światełkiem, no lepiej być nie mogło, naprawdę. Na potężną Grażynę! Ta lalka jest przepiękna, jestem po prostu w niej zakochana. Ona ma tutaj tyle różnych szczegółów, że co chwilę dopatruję się czegoś nowego. Zobaczcie, pod oczami ma jakby takie kryształki przyczepione, albo to może są łzy. Tutaj przepiękne kolczyki, korona, tu jakiś wielki wisior taki kryształowy. Sama suknia to jest też po prostu no totalny, totalny sztos. Ona na żywo moim zdaniem dużo lepiej wygląda niż w kamerze. Na swoich rajtuzach, w sensie, w sensie ładnych spodniach, <laughs> ma tutaj nawet jakieś takie kolce, że niby chyba wychodzące kryształy. Jej buty to też jest po prostu jakiś totalny sztos. Oczywiście ją można, słuchajcie, z tego wyciągnąć. Ją się jakby zupełnie inaczej na ten stojak tutaj wkłada, bo pomiędzy nogi. Jeszcze pokażę wam ją z tyłu. O, pokaż, pokaż się, dziewojo. Jej kieca to po prostu nic, tylko zwijam kiecę i lecę w tango, kryształowe tango. <laughs> Zobaczmy jeszcze raz, jak się świeci. Oh my god, jak pięknie, jak pięknie, jak pięknie. I ona teraz chyba będzie się cały czas świeciła, więc można ją sobie tak na półeczce ustawić. I będzie jako, nie wiem, na przykład lampka nocna, bo powiem wam, ta lalka to jest taka typowo kolekcjonerska, właśnie żeby ją ładnie ustawić gdzieś na półeczce i wiecie, koleżanki do nas przychodzą, albo koledzy i możecie się pochwalić taką wielką lalencją. Otworzymy sobie teraz jeszcze te wszystkie kule i z tego co wiem, to można z nich stworzyć jakby takiego bałwanka, właśnie jeżeli ma się tą Glitter Globe, tego Fluffy Petsa i małą Lilsa, to wtedy ustawiamy jedną na drugą i robi nam się z tego piękny bałwanek. Mam już tutaj pierwszą podpowiedź, mamy ogień i wannę, więc wydaje mi się, że chodzi po prostu o jacuzzi. Wiecie, wymoczenie się w ciepłej wodziszce.
<laughs> Tutaj do środka, do tej kuli można później wlać wodę i to będzie wyglądało jak taka kula śnieżna, więc na końcu wleję do tych wszystkich buteleczek, w sensie nie, to nie są butelki, to są jakby kryształki czy śnieżki, to są śnieżki bardziej. Wleję wtedy wody i zobaczymy, jak to będzie ładnie wyglądało. No i chciałam wam też powiedzieć, że mam do otwarcia duży domek lol Surprise, ten najnowszy, więc jeżeli chcecie go zobaczyć, no to wiecie, co robić. Dużo łapek w górę i chciałam wam zaznaczyć, że trafiłam brokatową butelkę. Czyli będzie tutaj coś rzadkiego! Serio? Jedna kula i od razu coś rzadkiego, ale jaja! Otworzyłam szybciutko wszystkie saszetki, oczywiście oprócz lalki, bo lalkę będziemy razem otwierali. I zobaczcie, są tutaj małe łyżwy! Mam jakąś łyżwiareczkę i w ogóle muszę wam powiedzieć, że naprawdę bardzo lubię jeździć na łyżwach i swego czasu to, to chodziłam nawet, nie wiem, codziennie, codziennie na łyżwy i dajcie znać, czy też kiedyś jeździliście na łyżwach, czy umiecie, albo na rolkach, bo moim zdaniem jeżdżenie na łyżwach, a na rolkach jest mega podobne. Uwaga, uwaga, chwila prawdy, co to za przepiękna dziewoja będzie? Oh my god, ja ją chciałam, ja ją chciałam! Ja oglądałam gdzieś, nie wiem, u kogoś na YouTubie, jak to otwierał i właśnie była taka ziomeczka z gumą balonową tutaj, no i ja ją chciałam! I zobaczcie, jakie one mają piękne włosy. Tutaj ponoć można właśnie je nakarmić wodą i wtedy te włosy będą chyba też się jakoś tak dodatkowo błyszczały, czy coś takiego. Nie wiem, zaraz zobaczę, słuchajcie, jeszcze w instrukcji. Nie, no przecież ona jest przecudowna. Zobaczmy jeszcze szybko tutaj na tej karteczce, gdzie ona jest, która to jest lalencja. Wychodzi chyba jednak na to, że ona wcale nie jest jakaś rzadka, tylko po prostu pewnie tutaj wszystkie lalki będą brokatowe, bo to jest pewnie jakaś taka, wiecie, specjalna seria, bo widzicie, ma tutaj takiego zwykłego kryształka, a ten zwykły kryształek po prostu oznacza, że jest taka, no, popularna, ale oczywiście bardzo piękna. No i mamy tutaj najrzadszą tą laleczkę, czyli złota gwiazdka i jeszcze jakaś z serduszkiem. A to taka, jakby taki świąteczny aniołek. Ojej, a jakie piękne te lalki są. No nie, no muszę ich więcej otworzyć koniecznie. Nakarmiłam ją wodą i zobaczcie, ona ma teraz zamiast mózgu brokat. Jak to się fajnie mieni. Też bym chciała mieć taką głowę, ale chyba wolę jednak mózg niż brokat. Tak mi się wydaje. Chyba, chyba mózg jest lepszy, prawda? <laughs> Lecimy teraz z kolejną kulą, tym razem zwierzaczki z prawdziwym futerkiem. Trafiła mi się taka podpowiedź, ale wydaje mi się, że to nie są do końca takie podpowiedzi, tylko do jakiego klubu będzie należał ten zwierzaczek. Wydaje mi się, że chyba trafimy jakąś syrenkę, albo, albo rybkę, albo na przykład kota przebranego za syrenkę, to by dopiero były jaja. Chwila prawdy, otwieramy, otwieramy, co tutaj się trafi?
Wow, dzień dobry! To jest jakaś wielka panda. Pani albo pan panda. Trzeba teraz, słuchajcie, tutaj ściągnąć skórę z tego zwierzaka. Chodź tutaj, pokaż się. O niunio, jaki słodki pyszczek! Na pewno ciebie nie mam. O, jaka fryzura! Czekajcie, trzeba to wszystko ściągnąć. O nie! Głowa ci odpadła! O nie! Czekajcie, zaraz ubierzemy z powrotem. Żyj! Żyj! Oddychaj, oddychaj! Pomóżcie mu! Szybko zróbcie sztuczne oddychanie! <laughs> No nie, nie mogę tego szybko ściągnąć! O nie, żyj! Błagam cię! Dobra, czekajcie, już wsadzam tutaj. <laughs> Wiesz, zaczęłam już się, słuchajcie, stresować i źle mi to szło wszystko, to ściąganie. Dobra, to jest, słuchajcie, wydaje mi się, że chyba kotek. I tutaj ma u góry, zobaczcie, nawet jakieś kolczyki ładne. No włosy też ma przepiękne. O nie, znowu głowa odpadła. No dobra, teraz już ci więcej głowa nie odpadnie. Wyglądasz ślicznie, kotojku. Jeszcze trzeba ci tutaj ubrać ten twój ciuszek.
Nie no, bez jaj, ludzie, bez jaj! Na wielką grażynę, patrzcie na to!
Trafiła mi się ze złotą gwiazdką, czyli rzadka. Ale jaja, ja mam naprawdę niezłego farta w tych zwierzakach, bo to jest już chyba moja druga albo trzecia rzadka figurka właśnie, zwierzaczkowa. I ona jest, słuchajcie, ze Swim Klubu, czyli z takiego pływackiego. I ja z tego pływackiego mam jeszcze chyba o tego zwierzaka. No nie wierzę, jaki ze mnie farciarz, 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 farciarz. Lecimy w takim razie z ostatnią kulą, czyli z lilsami. Tu będą małe siostrzyczki. No i właśnie jestem też ciekawa, czy będą tutaj zwierzątka. Oby, bo bardzo chciałabym jakiegoś, nie wiem, zimowego jeża albo chomika. To bym się naprawdę mega ucieszyła. Wydaje mi się, że w tej podpowiedzi chodzi o jeżdżenie na łyżwach po zamarzniętym jeziorze, ale nie wiem, czy to do końca, słuchajcie, jest bezpieczne. <laughs> No bo wiecie, jezioro może się zapaść i wtedy można wpaść do niego, no i, no i to, to nie byłoby wtedy fajne. Tą dużą siostrę, lol surprise, oh my god, otworzę na osobnym odcinku, bo chciałabym dwie wtedy otworzyć, bo ja mam jeszcze jedną, y, tą D J, i wtedy chciałabym po prostu je dwie naraz otworzyć. Tak mi się wydaje, że będzie wtedy fajniej. Dobra, zobaczmy tutaj, chyba będzie torba. Tak, jest torba. Wow! Jaka, jaka ładna! Wow, to jest jakby, nie wiem, torba zrobiona z gorsetu. Jaki fajny wzór. Albo, albo nie, to nie jest z gorsetu, to są bardziej jakby sznurówki od buta. Tutaj będzie chyba jakiś gadżecik. Coś małego, coś małego. Buciki. Muszę uważać, żeby tutaj, słuchajcie, niczego nie obciąć. Łonionio, jakaś ładziutka! I jakie fajne ma włosy! Takie jakby różowawe troszeczkę. I jakie portki jej dali. Ło, ja nie mogę. A tutaj coś jeszcze jest?
Nie, nic tu nie ma, dobra. I gdzie my mamy, słuchajcie, listę, bo ja jestem bardzo listy ciekawa, bo nie widziałam w ogóle, jakie tutaj mogą być. O, są, są! Zobaczcie, nawet jakaś małpa jest. I co to to jest? Nie wiem, ale ma... wygląda dziwnie. O, ja nie mogę. Dobra, słuchajcie, mamy kotka. Mamy tutaj, a to jest królik jakby z wałkami na głowie. To nawet nie wiem, co to jest. Tutaj mamy jeszcze kolejnego kotka i, i kolejnego kotka, czyli chyba same kotki i jedna małpka. Ale ta małpka to jest chyba, słuchajcie, człowiek przebrany za małpkę, nie? Że mały Lils. A ta, zobaczcie, jaka fajna. Ma tęczowe włosy. O, nie wierzę, jakie ładne lalencje! Zobaczcie, jak to się pięknie wszystko tutaj mieni. Aż powiem wam, zachciało mi się już grudnia, naprawdę. Chcę już święta. Ale sobie to wszystko ładnie poustawiam przy choince. Będzie wyglądało przecudnie.